Hej, cześć, siemano wszystkim ludzie, z tej strony Xizer, w kolejnym odcinku, krótkim odcinku, późnym, opóźnionym odcinku niestety, bo miałem go nagrać przed, że tak powiem, albo po w sumie śniadaniu, że tak powiem, bo dzisiaj oczywiście mamy Wielką Noc, tak, bla bla bla, Merry Easter, jak tak się mówi, nie wiecie, jak to jest. Ale no, zważając na to, że jest godzina 16, bo postanowiłem zrobić tak, że wstanę na śniadanie, zjem sobie i pójdę spać dalej, ale po chciałem nagrać odcinek składający wam życzenia, ale nie zrobiłem tego, bo byłem tak padnięty, poszedłem spać o 4, a obudzili mnie o 8, no to tak byłem padnięty, szczerze przyznam, i siedziałem tak, że po prostu wpieprzyłem wszystko szybko i poszedłem spać. Ale wracając, no, co wam mogę życzyć? Wszystkiego najlepszego oczywiście, kurde, zdrowia, szczęścia, uważajcie na siebie, bo pewnie te, jak to się mówi, no, te święta w tym roku są szczególnie inne niż wszystkie, które były zapewne przez to, co się dzieje na świecie, czyli oczywiście o tego wirusa chodzi. Pewnie nie możecie się spotkać z rodziną i te sprawy, wiem, jak to wygląda, ale pamiętajcie, żeby mieć, kurde, Iron Willa, że tak powiem, i wiecie, stać w domu, nie iść do rodziny, kurde, no wiem, że to tak trochę, wiecie, średnio się prezentuje, ale no jak trzeba, to trzeba. Żeby to wszystko poszło jak najszybciej z głowy, żeby każdy był zdrowy, żeby ten wirus przeszedł, no i co? Mam nadzieję, że śniadanko było oczywiście dobre. No i co mogę więcej powiedzieć? No nie wiem, no. Dzisiaj streama nie będzie, raczej jutro sobie coś może zrobimy, żeby nie było. Także życzę jeszcze raz wszystkiego najlepszego. Bądźcie, kurde, trzeźwi umysłowo, jeżeli chodzi o to, co się dzieje na świecie. Nie panikujcie aż tak bardzo. No i co? No i jeszcze raz wesołych, nie wiem, wesołych Wielkanoc, nie wiem, jak to się mówi właśnie. Możecie napisać mi w komentarzu, bo jest Wielkanoc, Merry Easter, nie? Się mówi na przykład, kurde, no nie wiem, na pewno nie u nas Merry Easter, no ale co? Smacznego jajka, nie wiem co jeszcze. Także no, po prostu wszystkiego dobrego, guys. W tych ciężkich czasach. Bądźcie ze mną, cieszę się, że ze mną ciągle jesteście. Może te suby nie rosną jakoś mega, mega szybko, ale ja jestem zadowolony z tej społeczności, którą stworzyłem na YouTubie. Także co, tyle. Trzymajcie się. Widzimy się jutro na live'ie. Raczej, no jakimś tak. Także no, trzymajcie się do następnego. Jeszcze raz wszystkiego najlepszego, wszystkiego dobrego. Merry Easter, kur, bo nie wiem co innego mówić. Wesołej Wielkanocy, kur, dobrego jajka i śniadania, którego już nie ma, bo <laughs> jest godzina 16. Także trzymajcie się do następnego i pa pa.